Niebieski pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc. Odnaleźć naszą gwiazdę, tę świętą noc. Jak na nieba pierwsza gwiazda, kto dziś odnajdzie ją, kto ją znajdzie? Chwała na wysokości, dziecięcy słychać śpiew. Niebieski pokój płynie do naszych serc. Dzieckiem stać się na nowo, niezwykłą poczuć moc. Odnaleźć naszą gwiazdę, tę świętą noc.
Pani Agnieszka Curzydło w utworze Oto o północy i my wszyscy razem.
Oto o północy, kiedy chłodem wieje, Wybawiciel z nieba przybywa na ziemię. Oto o północy rozbrzmiewa wołanie, Chrystus się narodził, w stajence na sianie. Tuli go w ramionach uboga natura, bo nie ma kołyski dla małego Króla, oto Boże Dziecię, zbawienie ludzkości. Tyle w nim pokoju i tyle miłości. Na, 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 na. Bóg się rodzi, o co chodzi? Czy narodzić się może w każdym z nas? Moc truchleje, co się dzieje, gdy narodzin tych nadchodzi czas. Bóg się rodzi, o co chodzi? Czy narodzić się może w każdym z nas? Moc truchleje, co się dzieje, co się dzieje? Bóg się rodzi, moc truchleje. Bóg się rodzi, o, o, moc truchleje. O co chodzi? Co się dzieje? Co się dzieje? Co się dzieje?
I na zakończenie chcielibyśmy pamiętać o tych, których nie ma tutaj dzisiaj z nami. I chcielibyśmy bardzo ten ostatni utwór. Przekażmy sobie znak pokoju. Przekażmy sobie na te święta coś dobrego, cząstkę siebie, cząstkę naszych myśli, nasze myśli, nasze serca, naszą miłość. Dedykujemy ten utwór Marcinkowi Sporkowi. Z całego serca śpiewamy i życzymy wszystkim pięknych, wesołych świąt. Przekażmy sobie znak pokoju.
Ten szczególny dzień się budzi, Niosąc ciepło w każdą sień. To dobroci dzień dla ludzi, tylko jeden w całym roku taki dzień. Zmierzchem błyśnie nam promienna, gasząc w sercach naszą złość. I nadejdzie noc wojenna, tylko jedna w całym roku taka noc. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpionych trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Potem przyjdą dni powszednie, braknie nagle ciepłych słów. Najjaśniejsza gwiazda zblednie i niepokój jak co roku wróci znów. Niech jeden świt odwróci zwątpień mgłą, grzeje niewin spraw i trosk. Powróci twarzy blask i na powitanie dnia znów milczenie serc regułą będzie noc. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpionych trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniewu śpionych trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Jeden świt Powróci zwątpień mgłą, brzemieniem spraw i trosk. Powróci twarzy łask i na powitanie dnia. Znów milczenie serc regułą będzie nam. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie znak. Choć tyle żalu w nas i gniew uśpiony trwa, przekażmy sobie znak pokoju, przekażmy sobie
Drodzy Państwo, tym właśnie oto utworem serdecznie wszystkim dziękujemy. Dziękuję Państwu, dziękuję wszystkim dzieciom. Chciałabym przedstawić jeszcze raz e, naszych rodziców. Pani Ania Ryż, wielkie brawa. Pan Mateusz Rys i e, jego małżonka, pani Beata. E, pani Lucynka Woźniak wraz z młodzieżą. E, Urszula oraz Sebastian Woźniak. E, nasza ciocia Kasia e, Opioła. Tutaj nam się schowała nasza wybitna solistka również, pani e, Małgorzata Kuc. Również wielkie, ogromne brawa.
Nasza ukochana ciocia Agnieszka Curzydło-Podgórny, ciocia Justynka, e, ciocia Agatka, wszystkie dzieciaki, Kasia Stawiarska. Wielkie, ogromne brawa, serduszka dla Was, że wytrzymaliście tak długo na scenie i po prostu byliście wspaniali i to dla Was ten dzisiejszy koncert i ta nasza wspólna, nasza i Państwa obecność. Jeszcze raz dziękujemy, życzymy pięknych, wesołych świąt, a teraz wspólnie zakolędujemy. Tutaj się.
Ja muszę powiedzieć pilnie, bo ja chciałam powiedzieć, że myśmy dlatego dzisiaj tak pięknie brzmieli po dwóch próbach, bo mamy takiego pana tam akustyka, o którym zapomniałam, pana Sebastiana, ja no, nie rano, tylko na początku go nie wymieniłam i, i cały koncert miałam po prostu wyrzuty sumienia. A y, teraz zapraszamy pana y, naszego wujka Kubusia. Y, tu są teksty, proszę rozdać. Kasia, proszę rozdać teksty. Tam, tam, tam za panem na tamburynie. I ty już idziesz do